A co, jeżeli powiem Ci, że każda żywa istota jest wieczną duszą i ma duchową naturę, jednak w materialnym świecie przybiera powłokę w postaci materialnego ciała, które składa się z dwóch części – grubej i subtelnej. Grube ciało to to, co nazywasz swoim fizycznym ciałem. Twoje ręce, nogi, głowa – wszystko to jest częścią grubego ciała, które składa się z pięciu pierwotnych elementów: ziemi, ognia, wody, powietrza i eteru. Subtelne ciało natomiast to umysł i działalność psychiczna. Do subtelnego ciała zalicza się także intelekt i fałszywe ego, o którym jeszcze będziemy rozmawiać. Grube ciało ma cztery podstawowe potrzeby: jedzenie, sen, seks i obronę. Natomiast potrzeba subtelnego ciała to władza, sława i szacunek. Grube ciało żyje stosunkowo krótko, średnio siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat. A jeżeli ktoś ma szczęście, to do stu lat. Choć biorąc pod uwagę choroby i starość, trudno nazwać to szczęściem. Subtelne ciało żyje nieco dłużej, bo aż trzysta jedenaście bilionów czterdzieści miliardów ziemskich lat, przechodząc z jednego grubego ciała do drugiego. W rzeczywistości żywa istota zmienia ciała jak ubrania, przy tym jej forma może się zmieniać. Istnieje ponad osiem milionów rodzajów żywych istot, a dokładnie osiem milionów czterysta tysięcy, o których jeszcze będziemy rozmawiać. I tak, zarówno uciążliwy pies sąsiada, jak i drzewo na podwórku, kwiatek, gąsienica i nieprzyjemny karaluch, a nawet dokuczliwy szef, to wszystko są takie same żywe istoty. Sama istota nie jest ani grubym, ani subtelnym ciałem. Jest wieczną duszą. Posiada duchową naturę, która nie ma nic wspólnego z tym materialnym światem. Jednak dopóki nie rozczaruje się tym materialnym światem, jest zmuszona do ciągłego przechodzenia z jednego ciała do drugiego. Żywa istota znalazła się w tak opłakalnej sytuacji z powodu swojego pragnienia panowania nad naturą materialną. Ciało zostało zrodzone z chęci poznawania przyjemności zmysłowych, a organy zmysłów są w istocie narzędziami do zaspokajania tych pragnień. To właśnie wcześniejsze pragnienia decydują o formie ciała żywej istoty. A co z tym zrobić? O tym porozmawiamy w kolejnych częściach.